Dwa kontakty między każdą przeszkodą. Aha, trzy już, trzy, a wyjmij. Naturalnie, tak samo dwa kontakty. Bartek, tak samo dwa. Hop. Dobrze, Karol, brawo. Hop.
Cały czas czekam na telefon. Sprawa może się wyjaśnić, ja myślę, albo do jutra. Ja też rozmawiałem wczoraj z pan dyrektor Niebudek i on powiedział, jak wygląda sytuacja w klubie. Ja myślę, że robimy tak, żeby obydwie strony będą zadowolone.
A Scotty, jakie wchodzi opcja wypożyczenia czy transferu definitywnego? Jak tam?
No właśnie, to jest sprawa, które między dyrektorzy sportowi gadają, a w klubie w Londynie.
Wiadomo, że to są treningi, to wszystko musi też mieć przełożenie na mecze ligowe i jeszcze przed nami mecze sparingowe, które są za tydzień i mam nadzieję, że chłopcy wzięli sobie to do serca, że to są ostatnie treningi przed ligą i widać dzisiaj było, że rywalizują na tyle dobrze, że ciężka praca, nie marudzą i są do tego przygotowani i miejmy nadzieję, że do tego będą dobre efekty.
Tak, szybciej, do przodu, do przodu skaczemy, do przodu skaczemy, tak jest.
I kurczę!
Przed siebie! Mocna!
Dobre! Brawo! Jeden, jeden, tak idzie! Dawaj! Lecimy! Brawo Lechu, brawo, brawo Lechu! Dawaj, super! Dobra, Kielcu daleko! Spokojnie!